Ach, dobrze widzu, została nam ostatnia z lokalnych legend w Fontainie. Patchu cztery kropka dwa. Szczerze mówiąc, pomysł na lokalne legendy jest moim zdaniem tak dobrze trafiony. Tak się przy tym dobrze bawię. By the way, nie czuję, że była to lokalna <laughs> legenda, bo na, na ten moment po prostu ta postać lata. Cały czas. <laughs> Można ją cały czas interruptować. Nie mówcie, że w taki sposób ją pokonam. <laughs> Może to nie jest lokalna? Nie, no jest, bo przecież w liście była nawet. A w ogóle jak wy to odbieracie? Ja tam uwielbiam. Szczerze mówiąc, star- staram się walczyć z tymi przeciwnikami i szczerze mówiąc, bardzo dobrze się bawię. W tym momencie nie jestem zadowolony, bo stoję w dość niekomfortowym dla mnie miejscu. Na razie robi jakieś zasięgowe ataki. <laughs> Prawie mnie zaskoczyła. Oczywiście powiem, że to run testowy, no nie? Żeby nie było. O! Teraz powiecie, że o, już ją wcześniej robiłem. Nie robiłem. O! Szkoda, że tutaj nie mam za bardzo miejsca, gdzie ją zrzucać, ale mam za to ścianę. Powinna obrywać również obrażenia od ściany, ale coś, coś to nie wchodzi. Jest na pewno lokalna legenda? Zbyt łatwo to idzie. No. <laughs> Aha. O, dostało obrażenia od ściany. Co jest? Dobra, jeśli z nią mieliście problem, to spójrzcie na mnie. <laughs> Z nią nie ma problemów. To H P schodzi jak złe, szczególnie, <laughs> że uderza w tą ścianę i to w dość dużych ilościach H P. Chwila, chcę to poprawić. <laughs> To będzie chyba najkrótszy odcinek. Bo to aż mi się wierzyć nie chce, to się, co tu się wyprawia. Nie, muszę jeszcze raz zobaczyć, czy to na pewno biorą jako legendę, bo to jest niemożliwe, co tu się wyprawia. No, patrzcie, przywarłem ją do ściany, co chwilę ją tłuczę. Nie. Ojo, co wyście z nią zrobili? Ona jest prostsza niż cała reszta. A miałem zaliczyć Rokiego jako najprostszego, a tu, no to jest poezja. <laughs> No chyba, że ona się jakoś dziwnie zbugowała czy coś. No bo raczej ma jakieś zwiększone chyba H P i obrażenia, tak? Ale... <laughs> Oh my god. <laughs> Co to było, ej? To był chyba najszybszy, legendarny boss, jakiego zrobiłem. <laughs> Teraz zobaczę, no dostałem archiw, archiwa za to. No to jest lo- lokalna legenda, halo, co jest? <laughs> Taka prosta? <laughs> O, powiem wam, że ten odcinek nie będzie trwał nawet dwóch minut, coś. <laughs> Oh my god, brawo ja, brawo ja. <laughs> O, aż, aż szczerze mówiąc, głupio się żegnać teraz. Wracam do niej znowu. O kurde, co, coś mi się nie chce wierzyć, że ona tak łatwo padła. Nie, wydaje mi się, że to był glitch. No chyba, że nie i można ją cały czas tak samo zrobić jak poprzednio. No, <laughs> nawet w ten sam róg ją zaczynam wpychać. <laughs> No, to jest niemożliwe. Nie jest to możliwe. Okej. <laughs> Czyli to nie był glitch. Sądziłem, że może coś mi się zbugowało, ale jednak nie. Historia lubi się powtarzać. <laughs> <laughs> Okej, po prostu ona chyba jest tak skonstruowana, że można ją cały czas interruptować i podrzucać. No, nie mam innego wytłumaczenia, ale sądziłem na początku, że ach, będzie wymagająca, a to jest po prostu żart. <laughs> Szczerze mówiąc, jedne, z drugiej strony bawi mnie to. <laughs> Niemiłosiernie i chciałem spróbować to jeszcze raz. <laughs> No dobra, tym razem mi jeszcze przywaliła. Szczerze mówiąc, jestem trochę zawiedziony, że jednak tak łatwo można było ją porobić. Jednak liczymy od takiej lokalnej legendy, że będzie bardziej potężna. Dobra, miała więcej zdrowia, więcej zadawała, ale tak łatwo można ją pokonać, to <laughs> zawiodłem się. Zawiodłem się, więc no trudno. Ale dzięki wielkie za obejrzenie, widzu, i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej, hej.